Czwarty krok do budowania pewności siebie to akceptacja błędów i nauka z nich. Zbyt często boimy się porażki, myśląc, że oznacza ona naszą słabość. To nieprawda. Każdy, kto osiągnął sukces, popełniał błędy, czasami wiele. Różnica polega na tym, że nie pozwolili, by ich zatrzymały. Błędy są częścią procesu rozwoju. Zamiast się za nie karać, zapytaj siebie, czego mogę się z tego nauczyć? W ten sposób każdy błąd staje się lekcją, która wzmacnia Twoją pewność siebie. Ćwiczenie na dziś. Przypomnij sobie sytuację, w której coś Ci się nie udało. Zamiast myśleć o tym, jak się wtedy czułeś, zastanów się, jakie wnioski możesz wyciągnąć na przyszłość. Błędy to nie porażki, to lekcje na drodze do sukcesu. Im bardziej oswoisz się z możliwością błędu, tym mniej będziesz się go bał. A odwaga do działania mimo ryzyka to prawdziwa pewność siebie.